Kucharz duży i mały kucharz razem. Dziś pokażą ci, jak w kuchni bawić się. Czym przyjaciół można gościć, żeby smak zachwycił ich. Dwaj kucharze chcą ugościć was dziś!
Trzy koziołki Grafi.
Dnia dobry początek, gdy w kuchni porządek. <laughs> Ale ani śladu Bena. O, cześć! Witajcie w naszej restauracji, najlepszej na świecie! <laughs> Bena jeszcze nie ma, ale zaraz przyjdzie. Witam.
Elu? Ben być trochę zajęty. Nie może przyjść. Prosił mnie, żebym ja go zastąpić. Nazywam się Pierre-François. Miło was poznać.
<laughs> Przyjrzyjmy mu się dokładnie. Chyba skądś go znam. <laughs>
A dlaczego ty tak patrzyć i mnie zawstydzać?
Chyba go poznaję. Chwileczkę. To nie jest Pierre, to Ben! Hej, Ben, wiemy, że to ty. <laughs>
<laughs> Rozpoznaliście mnie w przebraniu. Chciałem was nabrać.
Masz inne ubranie i inne włosy. I z monoklem wyglądasz bardzo dystyngowanie.
O, dziękuję.
<laughs> I nawet głos masz zmieniony. Ale chodzi o to, że twoja twarz wygląda tak samo.
Dostałem zaproszenie na bal, na który wszyscy muszą się przebrać.
Przebrać się, czyli zmienić wygląd tak, żeby nikt was nie poznał. <laughs>
O, co mam zrobić? Źle się przebrałem?
Nie martw się, Ben, coś wymyślimy.
Pomyślmy o przebraniu później. Mały, chyba mamy gościa.
Już pędzę! Uhu! Łej!
Kto do nas przyszedł, mały?
Jej, dzisiaj mamy aż trzech gości, Ben!
Trzech? Jejku! <laughs> Jak wyglądają?
Jeden z nich jest mały, drugi średni, a trzeci duży.
O, powiedz coś jeszcze.
Są bardzo kudłaci. <laughs>
Już prawie wiem.
A z ich głów wyrastają rogi. <laughs>
O, już wiem, kim są. To trzy koziołki Grafi.
Zgadłeś! Trzy koziołki Grafi. Zastanawiam się, co chciałyby zjeść. Pora zajrzeć do mojej książki.
Opowiedz nam coś ładnego, mały.
Otwórzmy książkę kucharza małego. Przygody małego kucharza w wielkim świecie. Zobaczmy. Pewnego dnia wybrałem się na spacer na wieś. Spotkałem trzy koziołki Grafi. Dużego kozła, średniego kozła i małego kozła.
Witaj!
Zabeczały.
Jesteśmy trzy koziołki Grafi.
Koziołki były bardzo głodne, więc podzieliłem się z nimi prowiantem.
Na tym polu jest bardzo mało trawy.
Poskarżył się mały kozioł Graf. Spojrzałem na pole po drugiej stronie mostu, na którym rosła zieloniutka trawa. Czemu nie pójdziecie tam? Zapytałem.
Nie możemy.
Powiedział średni kozioł Graf.
Pod mostem mieszka groźny troll, który chce nas pożreć.
Na pewno tego nie zrobi, odparłem. Chodźcie! Zaczęliśmy dreptać. Stuk, stuk, stuk przez most i chwilę później pojawił się groźny troll. Kto śmie tak głośno przechodzić przez mój most? Ryknął. Jak mam się pozbyć migreny, skoro ciągle ktoś stuka mi nad głową? A więc dlatego jest taki zły, pomyślałem. Ten troll ma migrenę. I wtedy wpadłem na pomysł. Znalazłem mięciutki mech i zrobiłem mchowe pantofle dla małego kozła. Mchowe pantofle dla średniego kozła. Mchowe pantofle dla dużego kozła. O tak, zrobiłem też mchowe pantofle dla siebie. <laughs> W naszych mchowych pantoflach drep, drep, dreptaliśmy cichutko przez most. A troll nas nie słyszał. Koziołki tak bardzo cieszyły się z zielonego pola, że zrobiły dla trolla nauszniki z koziej wełny. Takie, żeby nigdy nie przeszkadzało mu stuk, stuk, stukanie. Mały kucharz pomógł jak zawsze. To dopiero przygoda.
Czyli trzy koziołki Grafi ucztowały na zielonym polu. Dzięki tobie, mały. Ale co ugotujemy dla naszych koziołków, co?
Dobre pytanie, Ben.
<laughs> Ach.
O.
Już wiem! Książka kucharza dużego!
Właśnie! Książka kucharska. W niej są wszystkie przepisy.
Skąd przepis wziąć, gdy chcemy jeść?
W książce jest, w książce jest, w tej książce jest.
<laughs> Spójrzmy.
Oho! Znalazłem przepis, który przypomni trzem koziołkom o ich przygodzie. Bagietkowy most.
Drep, drep, dreptastyczny!
Haha, przeczytaj listę składników, to sprawdzę, czy je mamy.
Spójrzmy. Potrzebne będą cebule,
Cebule, proszę bardzo, są tutaj jedna i druga, tak.
bagietka,
A co to jest bagietka?
długa bułka, <laughs> olej,
Taka? Proszę bardzo, olej jest mały.
cukier, ocet jabłkowy,
Mam. A tak, proszę, stoi w szafce. Tak.
rzeżucha
Proszę, mam rzeżuchę, mały, proszę.
i kozi ser.
Kozi ser, no tak. Dobrze. Proszę bardzo, oto potrzebne składniki. Ale obawiam się, że nie mamy koziego sera.
O nie!
Ale nie martw się, może śmigniesz i go przyniesiesz, a ja wszystko przygotuję.
To świetny pomysł, Ben! Do zobaczenia! <laughs> Hej, może pójdziecie ze mną? Uuu!
Leć już, leć już, śmigaj sam. Ciekawe, co zobaczy tam.
Co to za hałas? O, spójrzcie, to kuski! Ta pani doi jedną z nich. To jest mleczarnia, w której z koziego mleka robi się ser. To składnik, który zmienia mleko w twaróg i serwatkę. Kiedy już powstanie twaróg i serwatka, twaróg kroi się na drobne kawałki specjalną krajarką. Serwatkę odcedza się. Nie będzie nam potrzebna. <laughs> Z twarogu robi się kozi ser. Wkłada się go do formy, a później do tłoczni, aż stężeje. Ser wyjmuje się z formy i zanosi do spiżarki. Mniam, mniam. Lepiej zaniosę do kuchni trochę koziego sera. Pa!